Wydaje się, że kluczową wartością w tym wszystkim może być partnerstwo. I spotkanie dzisiejsze i ta rozmowa o potencjale województwa śląskiego w zakresie obronności to jest tak naprawdę rozmowa o tym, jak my razem będziemy mogli i potrafili zarządzić tym tematem, tym czasem, który w tej chwili mamy, tą, tym zapotrzebowaniem na, na, na sprzęt, na produkcję, na kompetencje także ludzkie. I sam żaden podmiot tego nie zrobi. Polska Grupa Zbrojeniowa także, pan marszałek także nie. Musimy razem rozmawiać, budować potencjały współpracy między sektorem prywatnym i publicznym i wspólnie razem odpowiadać na pytanie, jak to wszystko zrobić, byśmy gospodarczo i społecznie na tym zyskali, a także poprawili bezpieczeństwo i zaopatrzyli polską armię w to, czego jej najbardziej potrzeba. Myślę, że są trzy poziomy, to znaczy w pierwszym poziomie wiele rzeczy już sami robimy, więc, więc je będziemy robić i te kompetencje będziemy poprawiać. Drugi poziom to jest poziom krajowy, w którym wykorzystujemy kompetencje różnych podmiotów do różnego rodzaju produktów i usług. Szukanie komponentów, produkcja komponentów, które są potem wykorzystywane w samochodach Jelcz, czy w pojazdach pancernych, czy w innych rodzajach naszych produktów, to jest to. A trzeci element to jest to, byśmy postawili na local content, czyli postawili na szukanie tych wszystkich rzeczy potrzebnych nam do produkcji w Polsce, w polskim przemyśle obronnym, byśmy polonizowali procesy produkcyjne, a one będą polegać na tym, że będziemy ograniczać kupowanie gotowych komponentów za granicą i próbowali je robić tutaj. Oczywiście proces nie jest łatwy, bo wielu kompetencji, to co, to co widać wyraźnie, naszą słabością trochę jest brak technologii w wielu elementach. To żeśmy trochę przespali, teraz będziemy próbować to nadrobić, budując własne potencjały i robiąc wszystko, żeby mając infrastrukturę, czego dobrym przykładem jest ten Racibórz, mamy infrastrukturę, pomyślmy, jak to zrobić, żeby wykorzystać ją tak, żeby mniej kupować za granicą.